Odkryj z nami gorące źródła z Podkarpacia i otwórz się na przestrzeń pełną innowacji. Piękno przyrody Podkarpacia wyrasta na bogatych złożach podziemnych wód termalnych. Tutejsze tereny skrywają naturalne ciepło i unikalną moc gorących źródeł. To również tutaj, w firmie Rakoczy, powstają kotły na paliwa stałe, produkowane przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Kotły, wykorzystując m.in. energię odnawialną, zapewniają setki tysięcy litrów ciepłej wody i solidne ciepło w naszych domach.
Nie wszyscy zdają sobie sprawę, że kocioł centralnego ogrzewania na paliwa stałe to najbardziej niezależne i uniwersalne źródło ciepła. Takim urządzeniem możemy ogrzewać dom, wykorzystując kilka różnych rodzajów paliw.
Nasza firma rozwinęła się w związku z zapotrzebowaniem mieszkańców regionu na pewne i oszczędne ogrzewanie. Początkowo niedostępność, a później stały wzrost cen gazu i oleju opałowego spowodowały rosnący popyt na nasze wyroby. Na przestrzeni kilkudziesięciu lat działalności nieustannie podnosimy ich jakość, by zagwarantować klientom niezawodne, oszczędne i ekologiczne ogrzewanie. Obecnie posiadając nowoczesne zaplecze produkcyjne, jesteśmy w stanie podołać każdemu wyzwaniu. Od wielu lat produkujemy urządzenia grzewcze dla wymagających odbiorców z Unii Europejskiej.
Dysponujemy cyfrowo sterowanymi maszynami na najwyższym światowym poziomie. Pracujemy z doskonale wykształconą kadrą inżynierską.
Dzięki przedsiębiorczości mieszkańców i wsparciu środków unijnych Podkarpacie to obszar gęsto pokryty nowoczesnymi inwestycjami, które poprowadzone w odpowiedni sposób niemalże natychmiast przekładają się na wzmocnienie gospodarki regionu i podniesienie jej konkurencyjności. Przykładem na przemyślane i efektywne wykorzystywanie naturalnych właściwości gospodarczych i naukowych Podkarpacia jest klaster Doliny Lotniczej. Głównym celem tego wyjątkowego przedsięwzięcia jest przekształcenie Polski Południowo-Wschodniej w jeden z wiodących w Europie regionów przemysłu lotniczego, który będzie dostarczał wyspecjalizowane produkty i usługi dla najbardziej wymagających klientów. Naszych inwestorów w równym stopniu przyciąga rozwijająca się gospodarka i urzekająca pięknem przyroda. Na Podkarpaciu wśród urokliwych pejzaży i niepowtarzalnych widoków górskich spotykamy przedsiębiorczych ludzi, którzy dynamicznie inwestują w bazę turystyczną i wyjątkowe gałęzie przemysłu spożywczego.
Podkarpackie wina to jedne z najlepszych i najsmaczniejszych w Polsce. Wysoka jakość trunku została potwierdzona na konwencie polskich winiarzy. Wystarczy spróbować.
Turystyka na Podkarpaciu była ważna od zawsze. Dzięki stałym inwestycjom w tym sektorze powstają kolejne pensjonaty i hotele o wysokim standardzie, a także nowoczesne lotnisko, które pozwoli na szerszą dostępność regionu.
Siłą Podkarpacia są doskonale wykształceni pracownicy z ogromną pasją. Stwarzamy im korzystne warunki do działania. Na szczególną uwagę zasługuje m.in. powstanie idei Doliny Lotniczej, Parku Naukowo-Technologicznego i prężna działalność stref ekonomicznych. Współpraca przedsiębiorców, naukowców i władz samorządowych daje nam coraz bardziej zadowalające rezultaty. Pracujemy wspólnie nad kolejnymi projektami. Na sukces Podkarpacia składa się także praca wielu małych rodzinnych firm, które w korzystnych warunkach prowadzenia biznesu urastają do rangi przedsiębiorstw o światowym zasięgu.
Od lat dostarczamy produkty najwyższej jakości. To źródło naszej satysfakcji. Nowoczesne technologie pomogły naszej firmie w osiągnięciu sukcesu. Kotły wyposażone w automatykę i elektronikę zapewniają użytkownikom niskie koszty ogrzewania z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. Produkty marki Rakoczy składają się na sukces stale rozwijającego się Podkarpacia.
Jakość produktów firmy Rakoczy potwierdzają doświadczeni instalatorzy.
Mój ojciec od 20 lat prowadzi firmę instalacyjną i od zawsze miał dobre zdanie o kotłach Rakoczy. Ja mam własną firmę. Zajmuję się głównie projektowaniem i wykonywaniem automatyki systemów grzewczych. Kotły Rakoczy z elektronicznym sterowaniem spełniają wszystkie oczekiwania nowoczesnych instalacji.
Od ponad 15 lat instaluję w domach kotły firmy Rakoczy. Mam pewność, że ich użytkownicy będą zadowoleni. To naprawdę solidny sprzęt. Klienci chwalą sobie te kotły za ich jakość i prostą obsługę.
My na Podkarpaciu lubimy sięgać wysoko, stąd nasz firmowy statek powietrzny. Oczywiście gdybyśmy mogli go napędzać paliwem odnawialnym, byłoby znacznie taniej. Ze względu na bardzo wysokie koszty gazu latamy tylko od święta, w celach reklamowych lub sporadycznie na przeglądy kominiarskie.
Podkarpackie to przestrzeń otwarta dla inwestycji, przemysłu i turystyki. Przestrzeń dla Ciebie. Kotły Rakoczy. Gorące źródła z Podkarpacia.